Zginąć, poczekaj.
Dobra, nagrywanie works. No.
Aha, patrz tam, no kurwa.
No widzę właśnie.
Weź się zabij, ty.
Ja taki grałem, że się nie zabiję na hita. Jestem uderzeniowy, nie? To tyle mi wypierdoli tylko.
Chodź pod tym są punkty.
Co?
Jak idziesz, to są punkty za free.
Za nami? Nara.
Dobra, działa, chuj.
W końcu, jest git. Stój przy tym, ja będę tu łaził, może? A może nie, nie chce mi się łazić. Trwałem na tej mapie, ale wolałbym coś klasyczniejszego niż kurwa jeżdżenie za tym gównem pierdolonym jebanym.
Lewo, lewo, lewo.
Do góry jest, po lewej i w drzwiach, po prawej.
Tak.
Mam jednego. Zaraz będę miał drugiego.
Widzę.
Nie będę miał, kurwa! Dobra, jeden padł, jeden żyje. A taki wczesny level ten jeden ma. Wezmę se skoczka już.
Ej, co jest? Jest po 5, dobrze jest.
Tak, to fajnie. Balans w końcu jakiś.
Rzucił ten, rzucił. Jak coś to widzicie, jesteśmy, bo zarzucił na to.
Nic nie widzi. Z lewej. Zlagowane serwery, kurwa, już widzę, wiesz?
Oj, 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 oj.
Niedojebane serwery, kurwa.
Dobra, mam punkty jakieś, skoczka. Nie wiem po co. Trzech jeszcze raz.
Ujebany. Ale lubię tego, o kurwa. Spierdalaj z tą szpicą, kurwa. Jebany jest mnie już, kurwa, na hita prawie zajebał. Szpica. No i... Kurwa, jak ja tego nienawidzę, to... Przez to ta gra jest taka spierdolona, kurwa. Raz się zajebie na hita, raz ci, kurwa, nic HP nie zabierze, kurwa. Potężne, kurwa.
Kurwa, kurwa.
Zapraszam do wychylenia, chuju.
No wychyl się. A debil.
Masz go? No, łatwo, kurwa. Snajpera jakiegoś niby mają, czy coś takiego.
Widzę. Mam go?
Piznij mu rakietą, kurwa.
Wziąłem. Nie, nie, zajebałem go ładnie. Na dole drugi. Ale na dole jest. Tam trzy tych doła.
Kurwa, to trafianie z tych blasterów to też jest down umysłowy.
Gdzie my w ogóle jesteśmy? Może tam wejdę na górę i tu przysnajpię trochę. Żyjesz? Żyjesz.
Ta, no kurwa. No odległość to jest S, nie?
Kurwa, ile mam HP?
Dopóki na snajpera nie trafi zjebanego, kurwa.
Dwa.
Albo jakiegoś lakera.
Jest tam na końcu, widzę go.
To ty, ja pierdolę, się przestraszyłem, że kurwa ktoś se jaja robi. Koło mnie mi zaraz piznie w łeb. Z lewej coś chyba? Dobra, podlatuję. Tej, nad tym można jeszcze siedzieć, ty. A nie, nie można, dobra, to się przelatuje nad tym.
Gość się zrespił, od razu mu walnąłem heada. Ja pierdolę, jaki niefart.
No i masno, nie?
Plecy jakieś macie.
Gdzie?
Czy nie? Nie, nie, jednak nie. Sorry, pojebało mi się. A nie, mamy plecy. No to jest.
Widzisz go?
Już zabiłem. Tu był. Debil chyba jakiś. Po lewej jeszcze jest.
No o, kurwa, widzisz, że tak ja pierdolę.
Dole.
Po lewej może już przed tobą. Ty, za mną, kurwa, te po lewej, nie? Tę jedną szpicę.
Jebanym snajperem.
Kurwa. Uważaj, bo no HP. Naura. Ale uderzenie tu lubię, kurwa. Jeden z nielicznych dobrych trybów.
Ładunek znów się przemieszcza.
Dobra.
<laughs> I chuj.
Drugi.
Te mi kurwa zasłania, jebany. O. Jelo. <laughs>
Nice. Tam jest patyczak. Wyjebałem patyczaka, kogoś zdechł od tego, ja pierdolę.
No czekam, aż się ktoś ładnie wychyli.
Ty chuju jeden.
Okej.
Asystent.
Z lewej.
Tutaj po lewej. Nie trafiłem go.
Ujebany. Masno kurwa jest. O kurwa, tarcze są, czyli.
Wyjdź z tej tarczy.
Zatrzymali ładunek.
Z lewej.
Po lewej, Death Trooper. Death Trooper po lewej.
Blisko.
Wypierdalaj. Skoczek lepszy, haha. Plecy.
O kurwa.
O kurwa. Gdzie jesteś? Respaj się, respaj się.
Nie mogę już wziąć skoczka, więc biorę Łukiego. Chuj, mam 3000 punktów i tak.
Cokolwiek wiesz. Wyjebali się srogo.
Transporter rusza w kierunku strefy załadunku.
Kurwa.
Oj.
Oni to mogą rozjebać czy coś? Nie.
Nie, nie.
Wypierdalaj. Dobra, idziemy tam. Ej, chodź tędy, tędy, tędy. Tu jest ten przecież. Nie chodź jak taka ameba, kurwa, jak te downy.
Do wszystkich sił odzyskać kontrolę nad transporterem.
Rakieta łapa jelo. U, nic się chyba nie stało. Tarczę załączyli.
Oj.
Oj, ginę chyba. Nie jedna... O kurwa, skot... No i chuj. Na Death Troopera się kurwa jeszcze nadziałem jebanego. Limit dla gry, kurwa. No kto go niby ma, skoro ja go miałem? Za gówno, kurwa.
Ja wziąłem, ja wziąłem.
A, dobra. Złodzieju, ty.
Ja mogę, dziękuję.
A. Dobra, no to łuki. Chuj. Nie ma kurwa dobrych postaci, kurwa, masz jakiegoś łukiego zajebanego.
Boże, Polak u nich oczywiście jest. Dlaczego Polak u nich zawsze być w enemy?
Standard.
Jeszcze ma nick, kurwa.
Jakie teamy kurwa duże to są w ogóle, nie? Po 8 kurwa. A no tak. Jedynce było po 6, a to chuj.
Uważaj, tam siedzą.
Pis, kurwa, imploderem na ryj.
Granat, granat, granat.
Trzeba z lewej iść, bo tu nie da O, zajebał kogoś.
O, zajebałem kogoś.
Chodź, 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 chodź. Kurwa, i zajebali mu to wzmocnienie, kurwa, dojebane z tymi HPK-ami, nie?
O, ja jebie.
Też chuj, nie?
No, daleko jest coś. Za nami coś w ogóle, wszędzie coś jest, ja pierdolę. Ile muszę przy tym stać?
Jebałeś? O kurwa.
Aha. On ma low HP. To dobrze.
Widzę. <clears throat> Drużyna spierdolenia umysłowego, no.
Wszyscy zdechli.
Tu im mogę imploder zajebać. Oni są na zewnątrz, wiesz? Pisk imploder. W pizdę jeszcze tą rakietą, kurwa. O, jelo. Jebany ściek mnie z łapy, kurwa, frajer.
Żyjesz tam?
Ta. S. Jebany. Zaraz rakiety mi jakaś pizda strzeli zamiast tą grę, kurwa. Ujebani wszyscy prawie. Jeden skoczek chyba tam został. Ta skoczek zajebał mnie, no kurwa, oczywiście. <clears throat> Musi to gówno dojechać, bo... O, skoczek, skoczek. Lepsze niż te kurwa łuki spierdolony, niedojebany. To jeszcze od prawej jest przejście, wiesz?
No wiem.
Uważaj. Rakieta łapę jelo, nie? Kurwa! Żyjesz? Dobra.
Ta, ta, ta.
Znaczy się nie zechli na hita, nie? Za te jeden rakiety, nie wiem, no kurwa.
Doskonale. Kontrolujemy ładunek.
Kurwa! Ten jebaniec odpalony, prawie zdechłem.
Mają ładunek.
O losie, ja dostałem w pysk.
Ukradnij, no i przejebiemy to chyba przez to, kurwa. Bo ktoś by musiał chyba przy tym stać, nie? Albo coś.
Ktoś stoi będzie cały czas.
Gotowe. Ładunek znów się przemieszcza.
No, o, Tera jedzie. Może dojedzie? Nie wiem.
Mają snajpera, jak coś.
Kurwa, nie trafiłem.
Po prawej jest snajper.
Ja jestem po prawej też, więc mnie nie strzeli. Jebany Death Trooper jest, kurwa. Przeszedł chyba tam.
Wiem, wiem, wiem gdzie jest, wiem gdzie jest, wiem gdzie jest.
Mam go.
Muszę sobie ten stać, bo oni to nie tego.
Znowu się przemieszcza.
Ten z minigunem czy z czym? A, żyje? Kurwa, zesrało się, zesrało się. Dobra, win chyba. S trzeba napisać właśnie.
S.
<laughs> Masno, a kurwa jakiś frajer. No, max level, no kurwa. Nie dojebusy pierdolone.
Tak, tak. Nawet nie będą w topce. A nie będą, nie, on nie będzie. Jusak, Jusak. Pussy, pussy. Aha, jakiś ciotek skurna.
No tak.
Jusak.
Nie zdążyłem kurwa napisać, że się zesrał. <laughs>